Ojca Pio próbują przenieść z San Giovanni Rotondo. Byli ludzie w tamtym okresie, którzy nienawidzili Ojca Pio, nie wierzyli, że jest święty i próbują przenieść go gdzieś indziej, do jakiegoś klasztoru gdzieś na końcu świata, żeby go nikt nie widział. I co ciekawe, pomaga mu bronić go i lud San Giovanni Rotondo, i inny święty z tamtych czasów, ksiądz Orione. Jak do tego wszystko doszło? Oglądajmy. Nazywam się Stanisław Sadowski, jestem wolontariuszem Instytutu Księdza Piotra Skargi i witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Po to jest ten kanał, abyśmy go poznali, pokochali, abyśmy otrzymali łaski od tego świętego. A też, jeżeli chcesz wesprzeć ten kanał, stać się częścią tego apostolatu, wejdź tam w link i zostań podopiecznym Ojca Pio. Dla wszystkich podopiecznych wysyłamy obrazek poświęcony przez kapłana z wizerunkiem świętego Ojca Pio i aktem ofiarowania się mu. A temat dzisiaj bardzo ważny też, wręcz jesteśmy w Adwencie, zbliżamy się do Świąt Bożego Narodzenia i czemu to, myślę, ważny temat, bo trzeba coś zrozumieć, że Ojciec Pio, byli ludzie, którzy nienawidzili Ojca Pio. Nawet byli ludzie, kapłani, hierarchowie, którzy nie uważali, że jest święty, nie wierzyli w to i próbowali różnych sztuczek, aby mu przeszkodzić w tym apostolacie. I co jest ciekawe, Ojciec Pio zawsze jest posłuszny. Zawsze jest posłuszny autorytetowi. Zawsze jest posłuszny hierarchii. Dlaczego? Bo on widzi w hierarchii, w posłuszeństwie wolę Bożą. I zawsze z szacunkiem ogromnym wypowiada się wobec hierarchii, wobec kapłanów. I tak samo właśnie pomimo prześladowań on zawsze jest właśnie pokorę taką zachowuje. Pokorę, takie zaufanie. Tak jak mały Pan Jezus i święta rodzina przecież. Idą do tego Betlejem, idą i co? Mają ogromne problemy. Znaleźć dom, znaleźć miejsce, gdzie przenocować. Biorą to wszystko jako właśnie takie wypełnienie woli Bożej. To jest ciekawe, to jest też dla nas taka nauka, żeby brać to, co w życiu przychodzą trudności, z taką akceptowaniem tej woli Bożej. No i co, temat jest taki właśnie. Przełożony klasztoru kapucynów w San Giovanni Rotondo został ojciec Ignacio z Lelsi. Groźne rozruchy sprawiły, że z dnia na dzień wydał nakaz odosobnienia ojca Pio. Do podjęcia takiej decyzji przyczynił się także fakt, że zarówno burmistrz San Giovanni Rotondo, jak i prefekt Foggi, on przede wszystkim, zaalarmowani ciągłymi naciskami ze strony władz miejskich, uprzedzili go, aby nie podejmował żadnych kroków, które mogłyby mieć przykre konsekwencje. W tej sytuacji ojciec Ignacio z Lesi nie mógł dłużej zwlekać. 25 czerwca 23 roku wydał ojcu Pio polecenie, aby nie wybierał się jak zwykle odprawiać mszę świętą w kościółku, lecz aby uczynić to w kaplicy klasztornej. Pogłoski o tym przedostały się już na zewnątrz, więc kiedy ministrant ojca Pio pojawił się przy ołtarzu, wyraźnie oszołomiony, z oczami pełnymi łez, zgromadzeni zrozumieli, że zakonnika poddano odosobieniu.
W maleńkim kościółku rozległy się urwane szlochy. Serce zranionego ludu wibrowało niczym uderzenia wielkiego młota. Wieść obiegła okolicę. Głos ludu potężniał, nawołując wszystkich do wspólnej walki. Fala ludzi składająca się z 3000 osób, poprzedzana przez orkiestrę oraz władze cywilne i wojskowe, skierowała się w stronę klasztoru kapucynów. 3000 osób po prostu chcą bronić ojca Pio z zamiarem wtargnięcia do środka. Lecz burmistrz, stanąwszy na krześle, które pełniło funkcję podium, uspokoił słowami: jeżeli będą próbować przenieść ojca Pio, złożę dymisję jako zwykły obywatel, będę walczył razem z wami. Jego słowa uśmierzyły gniew, ale nie zahamowały eksplozji miłości. Ludzie spokojnie weszli na teren <laughs> klasztoru, ciasnym kręgiem otoczyli kochanego zakonnika, całowali jego ręce i habit. Ojciec Pio usiłował wyrwać się i ukryć przed wybuchem ich entuzjazmu, lecz otoczono go i prawie zaciągnięto do okienka wychodzącego na plac. Stojącego w oknie zakonnika, bladego i drżącego, ogarnęła fala niekończącego się aplausu zgromadzonych wiernych. Więc oni tam stali na placu i gdzie jest ten ojciec Pio? Chcieli go zobaczyć w okienku po prostu. Gwardian obiecał, że następnego dnia ojciec Pio odprawi zgodnie ze zwyczajem mszę poranną i pozwolił mu zejść do kościoła, gdzie odśpiewano uroczyste Te Deum. Radość zgromadzonych osiągnęła apogeum. Kościółek był wypełniony po brzegi, podobnie przykościelny plac, a nawet na przestrzeni kilometra aleja wiodąca do klasztoru. Wszyscy upadli na kolana, aby otrzymać błogosławieństwo, którego przy ołtarzu udzielił pełen pokory zakonnik. Kronikarz tamtej epoki napisał: każdy, kto był wówczas obecny, pamięta wspaniały zachód słońca tamtego dnia. Ciekawe, piękny był zachód słońca, jakiś wspaniały okoliczności. Głos zabrał również prefekt Foggi, prosząc, aby nie zakazywano ojcu Pio odprawiania mszy w kościele. Ciekawe, więc ludzie chcą tej mszy świętej, ludzie chcą sakramentów, dostępu do Pana Jezusa Eucharystycznego, dostępu do świętego zakonnika po prostu. Radość nie trwała jednak długo. El Osservatore Romano z 5 lipca 23 roku po 35 dniach opublikował postanowienie Najświętszej, Najwyższej Świętej Kongregacji Świętego Oficjum. Przytoczyło je także oficjalne czasopismo kapucynów, Cappuccinorum. Bezpośrednio po obiedzie mnisi zazwyczaj udawali się na krótki odpoczynek w przeznaczonej do tego sali. Tamtego dnia jeden z braci przyniósł gwardianowi Cappuccinorum, a ten po zapoznaniu się z łacińskim tekstem monitu Świętej Kongregacji skonsternowany przeczytał go pozostałym. Jakiś straszny wyrok wobec ojca Pio. Co to będzie? Jak pisze świadek tego wydarzenia, współbracia stali oszołomieni.
W tym momencie dały się usłyszeć kroki ojca Pio schodzącego z chóru. Gwardian szybkim ruchem przesunął analekta. Wróg stał naprzeciwko miejsca, na którym zwykle siadał ojciec Pio. Lecz on, kiedy tylko wszedł, wyciągnął rękę, wziął gazetę i otwarłszy ją na stronie z wydrukowanym komunikatem, zaczął go uważnie czytać. Słuchaj, czyta swój wyrok po prostu ojciec Pio. Jak on to robi? Jak to robi ten kapucyn, ten święty? Ani jeden mięsień twarzy nie zdradził jego uczuć. Kiedy skończył lekturę, odłożył gazetę i rozpoczął rozmowę z jednym ze współbraci. Po zakończeniu siesty ojciec Pio skierował się w stronę swojej celi, a ja podążyłem za nim. Podszedł do okna i zanim zamknął okiennicę, stał kilka chwil nieruchomo. Potem nagle odwrócił się i wybuchnął płaczem. Upadłem mu do stóp. Ojcze mój, wiesz, jak bardzo Cię kochamy. Niech nasza miłość będzie dla Ciebie pocieszeniem. Powiedział mi poważnym tonem. Czy nie rozumiesz, synu, że nie płaczę nad sobą? Dla mnie oznacza to mniej pracy, a więcej zasług. Płaczę nad tymi duszami, które zostaną zgubione, gdy zostały pozbawione mojego świadectwa. A zrobili to ci, którzy powinni je chronić. Jak to pokazuje też, jak ojciec Pio miał głęboko wpisane w swoją duszę te powołanie, jakie ma. To, co Pan Bóg mu daje po prostu. Jaka jest zapisana jego misja, jakie jest zapisane jego pragnienie. To właśnie powołanie, do czego Pan Bóg go powołał. Ratować te dusze, ratować dusze w konfesjonale. Do tego powołany jest każdy kapłan. Spowiedzią, sakramentami. To są szafarze sakramentów przede wszystkim. Tu ojciec Pio pięknie to po prostu pokazuje. On nie płacze nad sobą. On mówi, dla mnie to więcej zasług, mniej pracy. Więc z punktu widzenia takiego, a to no przeboleję to jakoś. Ale najgorsze, on płacze nad tymi duszami. Widać, jak bardzo, jak bolało go to serce. Widać, jak bardzo pragnął ratować duszę. Jak miał takie pragnienie dusz, pragnienie zdobywania dusz. Tak jak Pan Jezus też co robi na krzyżu? W pewnym momencie krzyczy sitio, pragnę. On pragnie dusz. Pragnie zbawiać duszę. To jest piękne po prostu. To jest naprawdę piękne, bo też to pokazuje taką naturalną jego reakcję. Ciekawe, on nie zapłakał nad tym, że ojeju, jak to będę, teraz już nie będę na mszę chodził, czy tamtego, nie będę robił tego, tam. Nie, płacze nad duszami, ojciec Pio. Wydarzenia następowały coraz szybciej. Sekretarz Świętego Oficjum napisał do ojca generała kapucynów, że życzy sobie, aby informować go osobiście o wykonywaniu innych zarządzeń. Pod określeniem inne zarządzenia kryło się polecenie przeniesienia ojca Pio.
Ojciec Luigi z Avellino, wiedząc już, że został wybrany do przeniesienia Ojca Pio, precyzował: śmiałe zadanie, które jestem gotów zrealizować z największą ostrożnością i za cenę wszelkich poświęceń. Piszę do waszej przewielebności, ponieważ nie wydaje mi się roztropną decyzją, abym to ja osobiście miał wypełnić to delikatne i trudne zadanie. Wydawało się, że powrócił spokój, lecz gęsta sieć niepokojących zarządzeń podejmowanych w największym sekrecie krzyżowała się pomiędzy Świętym Oficjum, Kurią Generalną Kapucynów w Rzymie, a klasztorami w prowincji Foggia i San Giovanni Rotondo. Projekt przeniesienia Ojca Pio, tak bardzo popierany przez arcybiskupa Gagliardiego, a wzbudzający niepokój w tych, którzy kochali zakonnika, nabierał realnych kształtów. Wysłuchawszy prośby zawartej w liście waszej przewielebności, na razie odracza się usunięcie Ojca Pio z klasztoru. Jednak w imieniu tej kongregacji przerzeczonemu ojcu poleca się ponownie, aby dobrowolnie zaofiarował się wypełnić zalecenie Stolicy Apostolskiej, tak aby już bez przeszkód zostało ono zrealizowane. Kontynuować będziemy tą serię jutro o tym prześladowaniu, o pomyśle ojca Oriona, no i też po świętach Bożego Narodzenia, więc będzie krótka na to taka przerwa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
Ważna sprawa. Niestety nie udało się nam przygotować tej książeczki. Jest projekt, pan Sławek mi wysłał projekt w PDF-ie, niestety drukarnie już tutaj są obłożone. Będzie ta książeczka, będzie ten modlitewnik zapewne już na początku roku, aby się weszli w ten nowy rok z modlitwami do Ojca Pio. Jak dostać taką książeczkę? Zostać trzeba podopiecznym Ojca Pio. Do wszystkich podopiecznych ją wyślemy. No i cóż, no, módlmy się o przeżycie dobrze tych świąt, o pokój w rodzinach, o taką zaufanie.